Zobaczmy. Chcemy ładną trumnę. Kwiaty, świece, wszystko, nawet złotą tabliczkę. Żartujesz? Za to nie zakopiesz nawet robaka. Bez obaw. Powiedz mi ile, załatwię pieniądze. Wybierz trumnę. Trumna 1200 kruzejrusz. Złota tabliczka. Chcesz ją, prawda? Najtańszy wieniec 300 kruzejrusz. Gdzie jest ciało? W szpitalu czy w domu? Wasz adres? Kandelaria. Przy ulicy Kandelaria? Kościół Kandelaria w centrum. Spłodził was ksiądz, że mieszkacie w kościele? Nie, na schodach. Chyba żartujesz. 2000 kruzejrów. Zacznę działać, gdy dostanę gotówkę. Dobra, wrócę z pieniędzmi. Czekam.